Cześć, ja jestem Komendir i zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka z serii Najlepsze gry na wyspie gier. Yy, w tym i w następnych odcinkach zajmę się serią Hobo. Najpierw zaczniemy od Hobo jeden. Yy, I ten film podzielę na dwie części. Ech, no bo raz nagrałem ten film i już niestety wyszedł za długi. I go muszę podzielić na dwie części. Zrobię tak około dziesięć minut będą mieli. Okej, będę grać na easy, ponieważ chcę to w miarę szybko przejść. No i początek. Policjant wygania Hobo z jego drzemki. A Hobo jest taki wściekły, że go chce rozwalić. No i na tym polega, będziemy się rozwalić wszystkich tacy gości, co staną nam na drodze lub będą uciekać. Po prostu. Gra składa się z czterech części. No i ogólnie. Get ready. Można rzucać butelkami, świetlikami i różnymi innymi. Nie wnikaj sobie do Hobo, policjancie, dobrze? No. Ech. Tutaj będę mm, raczej mniej mówić jak w innych odcinkach, no bo nie ma tutaj ciągle mówić to samo. Trochę będę mówić zawsze. Patrz. Ha. I ten uciekł. I mamy pierwszego kombosa. Plucie. Hobo będzie pluł. Okej. I uwaga, wszystkie kombo można znaleźć sobie na P. Wystarczy kliknąć P i to będzie automatycznie pauza i można sprawdzić też kombos. Patrzcie, mamy pierwszego przyjemniaczka. Co tu robisz o tej godzinie? Co to robisz tym sprayem? Jak się mama dowie, to cię zabije. A, dobra, wcześniej się zabijesz. Dobra, idziemy dalej. O, patrzcie, jacy niemili goście. Wagarują. Powinni być w szkole. Jeszcze umiem się bić. Hmm, to niedobrze, muszę zgłosić to ich wychowawczyni. Sami sobie zaczęli do mnie. Hobo zaczyna gluty wyciągać nosa. Aj kurde, zły klawisz zrobiłem. Nie wiem, świetnie miałem go wziąć. O, to jest nasz pierwszy przyjaciel włóczęga. Nie wolno tu spać. Jestem teraz stróżem prawa. Sorry, nasza przyjaźń się już nie liczy.
Hot dogi. Ja chcę hot doga. Ja chcę hot doga. E, nie chcę dać. No właśnie, no i ucieka, ja chcę tą babkę zabić. O, i mężuniu przychodzi. O, ojej, butelkami. No co to za... Mężczyzna kocha widocznie swoją żonę, ale już nie żywą. <laughs> Zaraz ty dołączysz do niego. Twój synek zresztą też. Chodź. Chodź tu spokojnie, nie krępuj się. To krótko trwa. I przeszliśmy pierwszy poziom. Hasło hot dogs. Czemu nie ma hot dogu? O, kolejni szła. Kolejni tacy niemili goście. Widzicie, że się nie fika do hobo? Mama, mama was nie nauczyła? Oj, niedobrze. Muszę to zgłosić waszej matce. A, w sumie po co? I kolejny combo. Hobo zaczyna bekać. Serio wolę butelkami rzucać niż koszem. Więc biorę kosz. Chodź tu, panienko. Okej. No, okej, y, w ogóle po dwóch y, partiach mam zamiar skończyć pierwszą część, a druga, a dwie pozostałe partie do drugiej części. Tak, żeby było porówno. No i patrzcie. Tata nie chroni swojego synka. Niedobry tatuś, niedobry. Patrzcie, biegam sobie. Hobo biega. Kurde. No chodź tu. Jest! Zginął. I patrzcie. Wiecie, że nie wolno palić? Wiecie? O, patrzcie, tylko ten jedyny. Jestem pewny, że za narkotyki. Ma tu nawet marihuanę na swojej koszulce. Trzeba ci zabić.
No spokojnie, no widziałem, że palisz papierosy, to czemu nie możesz się ze mną bić, no? Może taki tchórz. Ha! Widzisz? Potykasz się o własne nogi. Dokładnie o hoba nogi. Hobo biegnie. No chodźcie tu, no. Wy. Rugby. Powinniście być silni, a nie tacy jacyś cięcy. No nawet biją własnych siebie, no. Nie umiem współpracować, naprawdę. O. I to już będzie koniec rundy, już wam powiem. E, czyli w sumie koniec filmika. Ale jeszcze muszę jego rozwalić. No i dostajemy nowe combo też. Hobo pierdzi. Okej, na tym zakończę mm, tą część Hobo. Y, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli się wam podobało. Y, to klikajcie fajne i zapraszam do kolejnego, kolejnej części przejścia gry Hobo jeden i do kolejnego odcinka serii Najlepsze gry na wyspie gier.